Cześć wszyscy, z tej strony Berserker, a to jest kolejny odcinek z Warframe. A pierwszy odcinek po moim dłuższym urlopie, który miałem w wakacje. I tak jak widzicie teraz, trochę się pozmieniało już w samym intrze gry, a raczej w samym pokoju gry, gdzie możemy sobie wybierać planszę. Otóż może podkreślę na początku, co tak konkretnie się zmieniło. To ponieważ tak, jak już teraz widzicie, jak już najeżdżamy na którąkolwiek z widocznych tutaj u nas planet, w której oczywiście są jeszcze pod misję, jeżeli na nią najedziemy, możemy zobaczyć dokładnie po obrazkach po lewej stronie, jakie materiały możemy zdobyć za wybrane przez nas misje. No, w przypadku Marsa to może być tam morfyl, złom, jakieś gal czy coś tam w tym stylu i parę innych materiałów. Bo oczywiście tutaj jeszcze są na każdej z tych planet możemy zobaczyć inne materiały, które po prostu nam się przydadzą przy krawceniu jakiejś broni, modyfikacji albo nawet naszych guardianów, czyli pomniejszych stworków, które po prostu wspierają nas podczas walki poprzez albo atakowanie wroga, albo wspomaganie nas regeneracją naszego zdrowia. I kolejna rzecz, która się zmieniła, to jest to fakt, że po wejściu w daną, tak jak widzicie tutaj, planetę, nie ma już tak wiele misji pomniejszych, ponieważ tak jak widzicie, no, są one oczywiście dużą siatką połączone pomiędzy galaktyką, pomiędzy planetami raczej. Ponieważ teraz jestem w Merkurym i tutaj mamy tylko, tak jak widać, 7 misji, potem mamy Wenus, w którym jest jeszcze więcej, potem mamy Ziemię, jakieś inne planety, w których oczywiście też mamy pomniejsze misje. No, z łańcuch wszystkich tych pomniejszych misji się zmniejszyły, tak jak można ten zauważyć. No, w ostatnich też już, w ostatnich planetach też jest nieco mniej, potem są jeszcze rzadsze minerały, które można zdobyć. No i to byłoby tak ogólnie z widoku jako wszystko. Kolejna rzecz natomiast, którą w sumie ona już od pewnego czasu prawdopodobnie działa, tylko ja po prostu dopiero ją ogarnąłem, jest to system fuzji, który dotyczy przede wszystkim modułów, które nam wyskakują podczas misji z pokonanych przeciwników. No, podstawowymi modułami to są oczywiście, tak jak tu chodzi mi konkretnie o te umiejętności, które mamy przypisać sobie do broni, przykładowo tam ogniste strzelanie, jakieś tam szybsze przeładowanie, precyzyjny strzał, pancerz przebijający i tak dalej, i tak dalej.
Ale tak jak widzicie, możecie, co można zauważyć, moje umiejętności, które tutaj mam, to są już trochę inaczej wyglądają, ponieważ tak jak możemy, jak najadę sobie przykładowo na ten tutaj skill, czyli strzał penetracyjny. Normalnie ten strzał penetracyjny dodaje mi tylko 10% obrażeń przebijających pancerz. Natomiast można zauważyć, że mój akurat ma plus 20. Czemu tak jest? Ponieważ wykorzystałem na nim system fuzji, który wam teraz przedstawię. Otóż tak jak widzicie, jeżeli wejdziemy sobie w opcję moduły, którą możemy również zobaczyć sobie tutaj w polu ekranu naszej postaci, a raczej w arsenale naszej postaci, po wciśnięciu sobie przycisku moduły, przechodzimy tutaj do takiego rozpiski naszych wszystkich umiejętności, które posiadamy które żeśmy zdobyli podczas gry. Zaczynając od umiejętności dla naszego Warframe'a, czyli dla naszego Tano, który po prostu ma które po prostu wpływają na jego umiejętności, jakieś lepsze skille lub coś w tym stylu, na większą wytrzymałość lub coś w tym stylu. No i te skille równie można ewoluować poprzez łączenie je ze sobą. Przykładowo poprzez, ja tutaj mam już wszystkie, praktycznie wszystkie umiejętności co do Tano mamy już połączone ze sobą, ale specjalnie zostawiłem do pokazania wam, na czym to dokładnie polega w wersji tutaj skilli do pistoletu mojego. Otóż tak jak widzicie, mam tutaj magazynek ślizgowy i drugi taki skill magazynku ślizgowego. Po wciśnięciu tego, obojętne którego z nich, mamy tutaj do zobaczenia fotkę tego skilla oraz tutaj taki mały przycisk fuzja. Po wciśnięciu jego nasza karta zaczyna błyszczeć się na niebiesko. Potem nachodzimy na kartę drugą i widzicie, że poziom mojej karty podniósł się, ponieważ normalnie dodawała mi tylko 5% pojemności mojego magazynku, a po najeżdżeniu na drugą kartę podnosi się jej poziom do pierwszego, czy raczej już do drugiego, nie wiem dokładnie jak to się liczy, ale praktycznie to jest oznaczane, że moja karta, akurat ta karta, może być podnoszona tylko do poziomu piątego, co można zauważyć poprzez te tutaj czarne na razie kwadraciki. Po wciśnięciu mojej drugiej karty oczywiście podnosi się poziom i mogę sobie tutaj już go sfuzjować. Oczywiście fuzja nas kosztuje, ponieważ każda fuzja kosztuje same 300 kredytów. Nie plazmy, lecz kredytów, które po prostu zdobywamy podczas walki i możemy znaleźć po wypadających wrogach. Oczywiście fuzja nie ogranicza się tylko do połączenia z jedną kartą, ponieważ tutaj mam teraz natomiast szybkie dobicie, to jest prędkość przeładowania.
Po wciśnięciu oczywiście znowu fuzji mogę sobie znaleźć jedną kartę, a od razu potem mogę już kolejną. I już mam praktycznie półtora poziomu wyżej mój ten właśnie skill. I mogę go od razu sfuzjować. Fakt faktem nie podniesie mi to aż tak wysoko, bo to będzie zaledwie o jeden poziom, że będę miał po prostu plus 16, nie plus 8 prędkości do przeładowania, tylko plus 16. No i teraz wrzucam, no i tak jak widzicie, z powodu tego, że łączę go z dwoma różnymi kartami, mam po prostu 600 do zapłacenia. No i teraz widzicie, moje skille się liczba moich skilli do pistoletu się zmniejszyła. No tu mamy już teraz plus 10 do pojemności magazynka, plus 16 do prędkości przeładowania. No w katanie niestety nie mam żadnych umiejętności. Tutaj natomiast mam znowu mojego Guardiana, czyli jak to tam się zowie tak naprawdę, bo ja sam nie wiem. Który nam po prostu pomaga i możemy mu też przypisać jakieś umiejętności tam różne, które możemy również upgrade'ować poprzez system fuzji. Potem mamy aury, no i teraz dochodzimy do najważniejszej rzeczy, którą prawdopodobnie wielu z Was głowi się nad tym, po co dokładnie są nam rdzenie fuzji, które, no tak jak tutaj widzicie, mam już ich, no trochę już ich mam tak naprawdę, bo oczywiście oprócz tego, że mogą nam wypaść umiejętności do naszej broni, mogą też nam wypaść rdzenie fuzji, które możemy wykorzystać tak samo jak w skille. Najlepiej, faktem zapomniałem też wspomnieć, że najlepiej skille, jeśli chodzi o nie, to łączyć je parami, czyli po prostu ten sam skill z tym samym skillem, ponieważ to daje większe i lepsze efekty i po prostu podnosi nam od razu poziom o nieco więcej po prostu niż normalnie. No ja teraz przykładowo, a potem jeżeli po prostu nie, ponieważ rdzenie fuzji, one dają też punkty, ale one niestety dają ich trochę za mało, żeby nieco mniej po prostu, nie tak, że za mało, tylko po prostu nieco mniej niż normalny skill. I przedstawię wam to na przykładzie właśnie no mojego stalowego włókna, czyli po prostu pancerza plus 10. No i mogę teraz po prostu, tak jak już zaznaczyłem go sobie, to mogę teraz przejść właśnie do rdzeni i mogę sobie powybierać kolejne, o, zapomniałem wcisnąć ten fuzję. O, fuzja, karta się świeci na błękit i mogę teraz sobie po prostu pododawać. No tutaj już praktycznie wziąłem moduł, który już ma, tak jak widzicie po lewej stronie już ma 4, nie, piąty poziom i od razu podskoczył mi o 5 poziomów moją kartę pancerza, ale niestety to też trochę kosztuje, ponieważ najsłabsza kosztuje 300 która nie ma wcale poziomu, to musimy za nią zapłacić tylko 300 i tak jak widzicie, że jest bez poziomu, to mój po prostu nie podchodzi o jeden poziom, tylko po prostu zostaje tak do połowy wypełniony mój skill. Ale natomiast jeżeli wezmę sobie właśnie takie rdzenie, które są wypełnione na maksa, to mogę podrzucić mojego skilla nawet bardzo, bardzo wysoko. I mogę go nawet doprowadzić do ostatniego poziomu, co to jest u samej góry, ale trzeba też pamiętać, że im wyższy poziom rdzenia, który wykorzystam do skilla, tym więcej będę musiał zapłacić za samego skilla. Ponieważ tak jak widzicie, mój pancerz tutaj podchodzi już o dwa poziomy. Również zapomniałem wspomnieć, że punkty tutaj te, co są potrzebne do wykorzystania karty, też wzrastają wraz z otrzymanym poziomem. No i tak jak widzicie, teraz mam połączone mój włókno, stalowe włókno wraz z rdzeniem, który ma już piąty poziom. No w sumie dodam jeszcze ten, żeby były po prostu te. I tak jak widzicie, z 6 punktów, które potrzebuję, teraz potrzebuję 7 punktów, żeby móc go w ogóle wykorzystać do walki. No i kosztuje mnie to o wiele więcej, ponieważ taki właśnie pięciopoziomowy rdzeń potrzebuje do zamontowania 2100 kredytów. No a po dodaniu drugiego takiego po prostu 4200. No i po prostu, no i rozumiecie, im większy poziom naszego rdzenia, tym więcej będziemy musieli zapłacić, żeby sobie nasz skill ulepszyć. No i to byłoby ogólnie wszystko z systemu skilli. Ja w sumie na razie jako swój Tano nie mam po prostu miejsca, ale mam natomiast już podnoszone na wyższy poziom umiejętności, takie jak na przykład witalność, ponieważ witalność miałem na poziomie plus, chyba jak dobrze kojarzę, to było plus 40 do witalności, czyli do życia. Teraz mam podniesiony o dwa poziomy, czyli mam już o 120% więcej życia niż normalnie. Potem mam trochę podlepszony, nie, w sumie nie mam podlepszonego, bo nie spojrzałem, tutaj nie jest podlepszony. Mam podlepszony moje tnący pęd, który jeżeli go wykorzystam, bo to jest moja skill, jako skill, umiejętność do walki, po prostu w walce z przeciwnikami. Jeżeli go upgrade'uję, to on po prostu ma większy zasięg. Jeżeli ktoś wie, jak wygląda cięcie z szybkiego pędu, a prawdopodobnie widział już na moim materiale, to teraz będzie mógł wiedzieć, że po prostu mój Tano leci dalej i tnie o wiele więcej przeciwników w swoim zasięgu. No i praktycznie to są wszystko, co tak ogólnie są pododawane z tego trybu fuzji. No, większość moich broni jest tam jeszcze na średnim poziomie, żeby takie super umiejętności wykorzystywać, no ale prawdopodobnie osoby, które jeszcze nie, które już w to grają, ale jeszcze nie domyśliły się, po co są te rdzenie fuzyjne, No, wykorzystają ten moje znalezisko do własnych celów. No ale dobra, w sumie to może jeszcze przy okazji wrzucę tutaj taką jakąś walkę, tylko musiałem sobie pomyśleć, do jakiego tutaj wszechświata polecieć. O, tutaj weźmiemy ten, o, i od razu ładuje mnie do jakiejś bitwy. Prawdopodobnie nie będzie to sam początek bitwy, no ale przynajmniej coś z tej walki będzie. O. Zbierz kule energetyczne. No.
This is a rescue mission.
No i teraz mamy, o, a nawet to jest początek. Łak, ładnie, no bardzo ładnie. No, teraz można zobaczyć też, jak mój karabin przebija pancerz moich przeciwników. Mam o wiele większy magazynek, bo mam o... No, faktem to jest o 9, na razie to jest o 9, ponieważ jeszcze mój rdzeń... Nie wykorzystałem za dużo rdzeni co do mojego właśnie karabinu, co do magazynku,
Find the captive as soon as you can.
ale po prostu w przyszłości na pewno to się ulepszy i tak dalej. No, w sumie to na razie jeszcze nie planowałem, na razie w sumie nie planuję wymiany w najbliższym czasie mojego Tano na jakiegoś nowego, bo bardzo dobrze mi się gra właśnie Excaliburem. Ale może kiedyś się przełamię i wykupię Ash, który będzie... To jest taki już typowy ninja, chociaż w sumie czy to jest Ash, czy to jest Asha, ja nie wiem dokładnie jak to tam jest, czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta, ale na pewno go sobie wykupię, ponieważ bardzo mi się mamy już nawet wyupgrade'owany do drugiego poziomu, znaleziony jego skill, polegający na... O, co tu jest? Przeszukuję ciała? Ale numer. Teraz nawet przeszukiwanie ciał dodali. Fajnie. No ale dobra. Tak. Co tu dalej? No i wykupię go sobie, bo mam już wykupiony jego jeden skill, który się nazywa Shurikeny. A to jest jego podstawowy zdolność, więc w sumie czemu by nie od razu wymienić go. No i on jest też bardzo ukierunkowany na bliski kontakt, a ja tam z karabinem po prostu strzelam sobie tak przy okazji i tak ten. A w sumie chciałbym też się nieco bardziej podszkolić jeszcze w walce w bliskim dystansie, bo to też bardzo pomaga.
Keep searching.
No też zapomniałem wspomnieć, że mam ulepszony do mojego pistolecika. Mam też ulepszoną zdolność podpalania przeciwników. Teraz mam normalnie chyba jest na 10%, a ja mam na 30% obrażeń od ognia dla przeciwnika. Twój potrzebuje pomocy, aby otworzyć drzwi. No dobra, no to już pędzę. Drzwi są tutaj.
Aha. Chyba żaden nie pomyślał o tym, żeby tak jakoś...
Bypass complete.
Okej, bypass otwarty, idziemy dalej. Hop. Aha, pali się tutaj ładnie. No, to jest misja polegająca na przechwyceniu pewnie jakiejś postaci. Jakiegoś tam ich dowódcy, przeciw jakiegoś tam ważnej osoby, więc nie wiem dokładnie, kogo będę musiał tam przechwycić. O, ale tutaj już są... O, i co tu mam? Garłacz. No, akurat to jest umiejętność do strzelby, no a ja nie mam strzelby, no. Ale może się kiedyś przydać, jak będę wymieniał może sobie broń, jak znajdę sobie przykładowo schemat do jakiejś fajnej broni. Plus tego widzę, że dodali nowych typ przeciwników. Bo tutaj jest jakiś ciężko opancerzony... A, to są ci Granier, czyli ci pierwsi przeciwnicy. Ciężko opancerzeni. Więc widzę, że
We've been locked out. Let's overhaul the security.
twórcy nie próżnowali na wymyślaniu nowych modeli. Plus tego doszła para nowych właśnie postaci do wykupienia dla nas, jako graczy.
Located the hostage.
A może, no, dobrze jest.
Escort the prisoner to extraction point, and I'll take care of the rest.
I nie ma nic. Genialnie.
It appears we now need to take this ship out from the inside.
Nie ma to jak
The ship cannot be left operational.
mieć szczęście i nic nie znaleźć. Ale widzę, że chyba nasz cel ucieka.
Destroy its reactor core. Breach complete. We're free to proceed.
Halo, gdzie jest? No tam mi cały czas pokazuje, że mam iść tam, no ale... Czy na pewno? A, wpadłem w ogień, co ja robię? Turlaj się, turlaj się. Ale ogień mi nic nie robi, to jest dziwne. No i też, jeżeli można zauważyć, to po prawej stronie u góry możecie być świadkiem tego, że jednak mój karty działają, ponieważ mam aż 340 punktów życia. No fakt faktem tarczę jako taką mam jeszcze nadal na poziomie dwóch setek, no ale to można oczywiście później upgrade'ować sobie, jeżeli się znajdzie odpowiedni skill. O, i tutaj mamy praktycznie chyba właśnie przykład Ash, który jest typowym ninja i właśnie rzuca shurikenami, albo to jest po prostu już postać wykupiła, ta osoba wykupiła już shurikeny, bo shurikeny i kunaje dla ninja są już wzięte jako normalna broń dla nas, dla Tano.
Target found. Destroy it.
A może też później w przyszłości będą też ich schematy do znalezienia gdzieś tam, albo... Bo w sumie sam naprawdę nie pamiętam, jak ja... W sumie, no tak nie pamiętam, jak nie wiem dokładnie, jak ja zdobyłem schemat do mojego miecza, a chciałbym się tak jakoś dowiedzieć. Może ktoś wie, no i mi powie dokładnie, jak to się tam zdobywa, te schematy. Czy po prostu one są ekskluzywne i tylko do wykupienia we sklepach, a potem czekanie 12 godzin na ich zmontowanie przez samego siebie. Nie wiem, może chciałbym się po prostu tego dowiedzieć. No jeśli ktoś wie, no to proszę o jakąkolwiek pomoc. No! Co za samolubny koleś. Wziął sobie, pojechał i ten, i teraz my musimy czekać na przyjazd kolejnej windy. Siadać. Co za kolo. Nie tylko, że jest lepszą klasą, to jeszcze jest... Robi z siebie, że jest ten... Z niezłego samoluba. Nie pozwalając nam dojść... O. <laughs> W sumie i tak by nie zorganizował się za bardzo, bo już jesteśmy przy punkcie końcowym. O, tutaj może coś z kredytów. O, jest, widać, że jest nieco szybszy, albo po prostu ma już wyupgrade'owane właśnie karty z pędem, czy jak to tam się nazywa, który po prostu daje nam większą szybkość naszej postaci.
I'm detecting a large security force heading your way.
No i o, no i koniec.
The Grineer. The captive has been secured.
To był już kolejny odcinek z Warframe wraz z przedstawieniem przeze mnie systemu fuzji.
You've done your part, Tenno.
Jeżeli wam się spodobało, to wiecie, co macie zrobić, bo każda rzecz takiego twórców motywuje. Ja widzę się z wami w kolejnym odcinku, więc na razie, do zobaczenia i cześć.